Nie chodź, Janku, po polance, nie chodź, Janku, po polance, bo cię zabiją, biją, bo cię zabiją, bo cię zabiją przy kochance.
Witajcie kochani, posłuchajcie tego, my was pozdrawiamy z planu filmowego. Hej, hej! Szalony Drużba Krzysztof Górka, witam z malowniczego miejsca z Zakopanego. Kochani, dzisiaj kręcimy teledysk do piosenki Nie chodź Jasiu po polance, bo cię zabiją, biją przy kochance. Oczywiście jest na wesoło, ludowo, regionalnie. Zapraszam wszystkich serdecznie już wkrótce do oglądania naszego teledysku. Bardzo serdecznie dziękuję Bogdanowi Biernackiemu, Foto Wideo Kryształ, za realizację tego teledysku i jego małżonce Danusi. Życzę Wam wszystkiego co najlepsze, kochani. Zapraszamy. Już niedługo będzie coraz więcej, coraz mocniej, a zaczynamy takim delikatnym Nie chodź Janku po polance, nie chodź Janku po polance, bo cię zabiją, biją, bo cię zabiją, bo cię zabiją przy kochance. Ja was tu pozdrawiam i nisko winszuję. Bogdan za kamerą już nie wytrzymuje.
Maryś tam do lasu, bo cię uwiodą, wiodą, bo cię uwiodą, bo cię uwiodą.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.